Tak więc halo, jeżeli witajcie, jestem PIXE, to jest kolejny odcinek na kanale, tym razem znajdujemy się na g4skins, na którym robimy challenge od 100 zł do kosy, jak możecie zobaczyć po tytule. Ostatnio byliśmy bardzo blisko tej kosy znowu, otwierając tylko skrzynki USP. Tym razem po prostu za 100 zł potwieramy sobie skrzyneczki, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zanim to wchodzicie na stronę, klikacie sobie ten plusik i w miejscu kod promocyjny wpisujecie kod PIXE. Dodaję wam to 5% bonusu do wpłaty, czyli wpłacając 100 dostaniecie 105%, 200 zł dostajecie 210, takie no proste obliczenia. No i mamy stówkę do przewalenia, zobaczymy, czy uda nam się zrobić z tego kosę. Na początek Uspik 1, bo Uspik potrafi dać. Więc jakby tak na początku fajny proficik poleciał. No to proficik nie jest, ale nie jest źle. 2 zł na początek straty, więc to się raczej odrobi na upgraderze. Kolejną skrzyneczką myślę mogłaby być 50% Cyrex za 5 zł. Jakby taki Cyrexik siadł, to odrabiamy poprzednie. No i mamy Cyrexika, odrabiamy poprzednią stratę. I chyba nawet na plus jesteśmy. Lecimy dalej. Może kurczę skrzyneczka Classified za 15 zł lecimy. Jakby tu na przykład dało taką M4, to by było fajnie. Jest Famas Mecha Industries, który kosztuje no złoty 40 straty, to nie jest źle. Kałaszek, kurczę. Może kałaszek? Kałaszek potrafi dać fajnie, więc otwieramy sobie takiego. Oczywiście są duże szanse na słabe rzeczy, ale są też szanse na fajne. I mamy Ratroda, który kosztuje 16 zł. No to tutaj znowu lekka strata, ale mogło być gorzej, więc nie ma co narzekać. Skrzynka Covert. Lubię tą skrzyneczkę, więc ją otworzymy. Zobaczymy. P2000 Fire Elemental. No znowu, tak wychodzimy leciutko na minus, tak? Te 3, 2, 3, 4 zł mniej więcej na otwarcie. Więc jeszcze raz Uspika otworzymy. Jakby, nie wiem, dało takiego, kurczę, Blueprinta, Cyrexa, Caimana, Cortexa. No, ale nie Night Opsy niestety. Night Opsy są tanie. To tutaj słabo. Mamy jeszcze 18 zł, to może coś stąd by się otworzyło. Skrzyneczka Forest. Co tu mamy? No są fajne rzeczy, więc lecimy. 10 zł taka skrzyneczka kosztuje. Jakby taki Griffin czy coś wypadło, byłoby fajnie. Jest Bloodsport, który też daje stratę, ale to są takie małe straty, że to w sumie nie powinienem się przejmować. Skrzyneczka Restricted, same fioletowe skiny. Lecimy. CZ Pole Position, która no to jest strata 4,40. Jeszcze mamy 2,40, więc otwieram sobie takiego Milspeka na koniec i zobaczymy, ile mamy z tych 100 zł. Obstawiam, że jestem lekko na minus, ale tu ktoś kosy dropi.
No to też będzie strata tutaj. No i zobaczmy, ile mamy tutaj skinów teraz. Wartość ich wszystkich jest 77 zł, więc w sumie na większy minus niż mi się wydawało. Nie wiem w sumie, gdzie aż tyle straciliśmy. Chociaż w sumie tak po 4, 4, 4. No i wychodzi taka strata. Kontrakt na początek z tych tanich skinów. Myślę, że tych trzech. 3,40 dostajemy beretki. No za 2,4, czyli siadło najgorzej jak mogło, więc w takim razie jeszcze raz kontrakt za 6,80. To jest graffiti za 9 zł. Ok, to tutaj proficik. Odrobiliśmy się. No i lecimy z tym na upgrade'a. Myślę razy 2 byłoby ok. Więc tutaj mamy 7,50, więc lecimy na 15 ziko. A niech będzie na takiego cosia i ustawię to myślę tak o. Pierwszy upgrade. Nie siedzi. No niestety. Porządek nie jest najlepszy, więc lecimy teraz z tym na AK Ratrot. Nie będę tego przestawiał. Ok, siedzi. Spoczko. Dalej, to graffiti to myślę na dwie dyszki, bo kosztuje już dyszkę. I to bym ustawił tak o jakoś myślę. Stój! O kurczę, ale minimum siadło. Jakbym tego nie ruszył, to na pewno by nie siadło. Aż jestem z siebie dumny. Pierwszy raz. Na 27 zł, taka CZ-eczka. Teraz było gdzieś tu, było tu, było tu, no to tak teraz myślę, żeby było tu. Upgrade. No i sztos, przewidziana przyszłość po prostu. No i powiem wam, że już się zaczyna robić fajnie. To już lecimy na 30 zł. Na 30, ok. Teraz bym to ustawił tak na dole, o. Ani góra, ani dół, tylko tak na dole. Leć! No nie, kurczę, ale tu spaliło chamsko, naprawdę. Może jakbym to precyzyjnie ustawił, to by siadło. To lecimy na 34 zł. Tu teraz. O nie, bardzo nisko wylosowało. No niestety to nie siadło. No i teraz się już zrobił minus, mamy 70 zł. Więc ten upgrade'ik teraz musi siąść na 40 zł. Cyk. Nic nie ruszam, niech będzie tak samo. No naprawdę. Najpierw tu tak leciutko, teraz tu, kurczę. No nie, no to tak jest niefajnie, no tak się nie bawimy. Mamy 24 zł, więc 24 to 48. I kurczę, no. Ustawiam tu i niech siądzie. No chyba to jest jakiś żart, słuchajcie, no. No to jest jakiś żart nieśmieszny. Naprawdę. 54 zł lecimy. Kurde. No teraz to się zdenerwowałem, no nie? Lecimy z tym.
Dobra, to jest, słuchajcie, jakiś nieśmieszny żart. Mogło to chociaż siąść, dobra. Nie udało się, nawet nie udało się zrobić profitu w żadnym momencie, więc cóż, ja dziękuję wam za oglądanie. Challenge mi kompletnie nie wychodzą, no ale to jest, ja nie wiem, nie umiem ulepszać po prostu. I jak nie ustawię, tak przegrywam. Tak więc cóż, ja dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Naura.